Zadanie piętnaste. Pole równoległoboku o bokach długości sześć i dziesięć i kącie rozwartym o mierze stu dwudziestu stopni jest równe. Pole równoległoboku. Równoległobok, taki orientacyjny, odręczny, wybaczcie. Yy, załóżmy sześć, załóżmy dziesięć, no to tu dziesięć i tu sześć, tutaj jest sto dwadzieścia, tutaj też jest sto dwadzieścia. W takim razie tu musi być sześćdziesiąt i tutaj też musi być sześćdziesiąt. Generalnie można by było to zrobić na dwa sposoby. Opuścić sobie tutaj wysokość. Jeżeli opuścimy tu wysokość, to będziemy mieć tu kąt prosty, a tu nam wyskoczy trzydzieści, bo brakuje nam do stu osiemdziesięciu do tego trójkąta. I z tego wiemy, że tutaj jest połówka trójkąta równobocznego, tu tutaj też by była szóstka, no to tu jest trzy, a wysokość tego trójkąta to jest sześć pierwiastków z trzech na dwa, czyli trzy pierwiastki z trzech. No i w sumie do pola to jest A razy H, no to H to jest trzy pierwiastki z trzech razy, w tym wypadku to będzie dziesięć. No i mamy trzydzieści pierwiastków z trzech, czyli odpowiedź A. To by była pierwsza wersja. Druga wersja też musi wyjść odpowiedź A, ale to jest wzór na pole równoległoboku, czyli A razy B razy sinus alfa. I sinus alfa w tym wypadku to będzie sinus sześćdziesięciu, a sinus sześćdziesięciu to jest pierwiastek z trzech na dwa, a A razy B, czyli sześć razy dziesięć razy pierwiastek z trzech na dwa, no to to się pięknie skróci. Załóżmy z tym i mamy trzydzieści pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych oczywiście, czyli znowu odpowiedź A, czyli dwa sposoby akurat na to zadanie tutaj mamy. Nie wiem, który łatwiejszy.